No, ale była jeszcze kwestia sąsiadów.
Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z naszej serii Zagrajmy w Stronghold. A w dzisiejszym odcinku misja 5. Między młotem a kowadłem. To jest, przepraszam za to migające coś.
Ścigałeś uciekinierów jeszcze daleko na terytorium sąsiedniego hrabstwa, ale w końcu zgubiłeś trop w ciemnościach nocy. Tymczasem...
Jeżeli pamiętacie, to goniliśmy ich.
Rozbija tuzina moich patroli. Przecież to najazd na moje hrabstwo. Co ja mam teraz począć?
Uspokój się, Depus. Wszyscy prawdziwi rebelianci, jakich widziała ta ziemia, już dawno pouciekali za siódme morze. Twoi ludzie chyba dadzą sobie radę z paroma zasmarkanymi banitami. Jedź ze mną zapolować na jelenie. To zapomnisz o wszelkich troskach.
Ale oni są już tylko rzut kamieniem stąd. Przecież muszę coś zrobić.
No to wyślij tam niewielki oddział oblężniczy, który osłabi mury ich kryjówki.
Łatwo ci tak mówić.
Uspokój się. Zobaczysz, że gdy wrócimy z polowania, twój problem będzie należał już do przeszłości. Możesz mi zaufać.
Nie byłbym tego taki pewny.
Wąż był niegdyś rządcą jednej z najbogatszych prowincji w kraju. Żył dostatnio i w luksusach, obficie bogacąc się na podatkach, które ściągał z poddanych. Kiedy król usłyszał o jego niegodziwościach, wysłał go do jednej z nowych kolonii. W trakcie którejś z pierwszych walk wąż zmierzył się z twoim ojcem. W wyniku tego pojedynku stracił oko. Tego dnia wąż przyrzekł sobie, że nie spocznie, dopóki ścięte głowy wszystkich członków twojej rodziny nie zostaną nabite na pale przed jego zamczyskiem.
Nie byłbym tego tak pewny.
Twoi zwiadowcy donoszą, że znalazłeś się w pułapce. Nie masz dość zapasów, aby kontynuować marsz, ani licznego wojska, które pomogłoby ci przedrzeć się z powrotem. Jedyne wyjście to zostać tu, gdzie jesteś. Zwiadowcy wyszukali doskonałą pozycję obronną. Wyspę na szerokiej rzece. Jeden z twoich poruczników zaczął już budować tam bazę. Ziemia w sąsiedztwie rzeki jest bardzo żyzna. Skorzystaj z tego i załóż tam farmę pszenicy.
Nowe rzeczy! Farma pszenicy.
Wybierz miejsce na spichlerz.
Tak więc tak wygląda mapa. Tak więc mamy tutaj już siedzibę, ona już jest zbudowana. O, jest w takim miejscu zbudowana. No powiem. Wiecie dlaczego powiem? Ponieważ tutaj można mnie atakować, a jakby była tutaj zbudowana, to tutaj bym miał mury i tu bym się obronił złotością, ale no cóż.
Wybierz miejsce na spichlerz.
A spichlerz będzie tym razem blisko zamku. Tak, domki to postawimy gdzieś daleko. Gdzieś daleko i bardzo wysoko. No i od razu pszenica, od razu pszenica. Bo jak możecie się domyśleć, to nie jest najszybsze ten.
Jakieś polecenia?
Bo najpierw trzeba zbudować farmę pszenicy, następnie młyn, a później piekarnię. Ale jest to najefektywniejszy sposób do zrobienia żywności. Dlatego na początku się trochę pomordujecie, a później będzie wszystko picuś glancuś. Co nie? Może od razu zróbmy jakieś dużo tych drwali, żeby się nie marnował czas. Dlatego maksymalnie. Tak. Dobra. To już się zrobiło, więc teraz będzie młyn. Tutaj można już skład zapasów powiększyć o te dwa.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Więcej się nie opłaca. I młyn. Ale młyn postawimy dopiero pod koniec. Ciekawe, czemu i tak popularność spada.
Ludzie cię kochają, mój panie.
Właśnie, powinno mi rosnąć. Chyba że na początku zaczynam z jakąś nubską. Dobra. Młyn. I chłopaki już będą robić. I od razu piekarnię.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Piekarnię oczywiście obok.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Ten obiekt mógł funkcjonować. Dobra. Ale też trzeba będzie pomyśleć o obronie. Czyli o najważniejszym. Może tutaj koszar nie będziemy robić. Tutaj zbudujemy.
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
Bardzo skromne. No już spokojnie, już pieką te bułeczki.
Prawie nie mamy już żywności, ser.
No mówię, że pieką je. No i już pieko sobie elegancko.
Dobra. No tu są wzgórze jakieś. O, mogę bramę zbudować tutaj? O, mogę. Żebyśmy się nie...
Niewielka grupa żołnierzy szczura zmierza w kierunku naszego zamku.
Oj. A tędy to nikt nie będzie chciał przyjść. Tutaj to zamykamy. Tutaj też zamykamy to przejście. Tutaj budujemy mur taki, bo mogą nam strzelać w budowlę, a czego nie chcemy. Dobra. Wieżę tutaj. Jedna, dwie, trzy.
Nadchodzą nawały! Wyruszamy!
Nawały! Dobra.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Kuźwa, ludzi nie mam.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Tak? Już tam zmierzamy.
Strzelać do nich. Dobrze. Ile macie HP?
Łucznicy w gotowości.
Dobra, jeszcze git. Ha, łatwo z nimi. Co za noby. Dobra, czego mamy dużo w składzie zapasów? Pszenicy, czyli tak. Jeden młyn więcej. I do tego więcej piekarni. Więcej piekarni, a jak więcej piekarni, to też jeden więcej warsztat łuczarza.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Więcej tego. O, dwie farmy pszenicy więcej.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, Lud czci twoją
Nasz skarb pustoszeje.
I elegancko.
osobę, panie.
I z takim czymś powinniśmy już przejść sobie ładnie. O, drewno się skończyło. I muszą chodzić gdzieś nie wiadomo gdzie. Jest gdzieś, lecz nie wiadomo gdzie.
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam broni, ser.
Potrzeba nam broni, sir.
Mój łuk będzie ci służył. Mój panie.
O Jezu, ale flet wleciał.
Ruszamy natychmiast. Jakieś polecenia? Wyruszamy.
O. Dum, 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 dum.
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam broni, ser.
Potrzeba nam broni, sir.
Czekamy na rozkazy.
A tutaj na bramę idźcie.
Już tam zmierzamy. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
A i oczywiście. Warto zrobić takie pojedyncze rzeczy.
Spichlerz jest zapełniony, mój panie.
Aha, teraz spichlerza nie mamy miejsca. No jak mówiłem, najwięcej. Ale trzeba, dobra, czego mam najwięcej? Mąki. Nadal za mało piekarni.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają. Nasze zapasy złota stale rosną.
Dają się, ser.
No może aż tak to nie. O. Teraz wszystko jest git. Cały czas się zużywa. Cały czas coś idzie tam i z powrotem, i z powrotem. Najefektywniejsze.
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Tak? Wiadomość od szczura. Wkrótce będziesz się czołgał przede mną. Nie jesteś kimś, kto mógłby mnie pokonać.
Człowieku, ja będę tym, który cię pokona.
Ruszamy natychmiast.
Ależ mamy zamek.
Wojska szczura atakują.
Nie lol. O kuźwa, ile on ma łuczników!
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam broni, ser.
O kuźwa, to mam przewalone.
Wyruszamy.
Jeden łucznik padł. Ale u niego 5. Ja cię chwyca, ile ma woja.
Odparliśmy ataki wroga.
Uff. Najbliżej mogę stanąć tu. Nie chciałbym tam stawać. Jednak bym chyba nie chciał. Chyba wszędzie gdzie się da, warsztaty łuczarza.
Za mało drewna, mój panie.
Za mało drewna, mój panie. A to fakt, nasi drwale to teraz chodzą byle gdzie. Całe drewno wytnę <laughs> z mapy. Dobra, ludzi. A mamy jeden człowiek żyje.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Im więcej, albo można może tak, opowiem wam o podatkach.
Jakieś polecenia?
Jak tak czekamy.
Już tam zmierzamy.
Im więcej ludzi, tym więcej pieniędzy z podatków, ale tym więcej żywności idzie, nie?
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Patrzcie. Za 13 miesięcy nie będziemy mieć jedzenia. Tak o. Nie będziemy mieć.
Czekamy na rozkazy.
4 łuczników. Po 4 będziemy rekrutować i 4 na wieżę.
Czekamy na rozkazy. Ruszamy natychmiast.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Tak?
I po czterech na wieżę.
Wyruszamy. Czekamy na rozkazy.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Łucznicy w gotowości.
Co to kuźwa?
Już tam zmierzamy.
I tutaj. Może więcej tych wieży postawimy. O tutaj. Tutaj największe bitki są z tymi. No i w sumie tam też, to tam można też dosłać wsparcie.
Czekamy na rozkazy.
No najpierw tam doślimy.
Mój łuk będzie ci służył. Mój panie.
O! Kuźwa, ale on ma dużo wojska, ten szczur jednak. To ciekawe, co by było na poziomie bardzo trudnym. Ja cię chwyca.
Czekamy na rozkazy. Jakieś polecenia? Ruszamy natychmiast.
Ruszamy natychmiast. To drugi spichlerz będzie pełny.
Wiadomość od szczura. Przestraszony? Sławetne armie Duke'a de Pus zmiotą cię równie łatwo, jak ja odganiam muchę ze swojego ramienia.
Co ty gadasz, człowieku?
Czekamy na rozkazy. Czekamy na rozkazy. Wyruszamy. Tak? Już tam zmierzamy.
Ile mamy u wojska? 50 łuczników, a oni?
Wojska szczura atakują.
O ja cię chwyca. Ty, gdzie on to buduje?
Czekamy na rozkazy. Łucznicy w gotowości. Wróg został pokonany.
Co takiego?
Wiadomość od szczura. Niech to!
<laughs> Ja cię, chłopie.
Moi głupi żołnierze nie potrafią, nie chcą. Ach! Ci idioci nie wykonali mojego genialnego planu.
Genialnego planu. Jaki nob, człowiek.
Zwycięstwo!
Udało ci się szczęśliwie przetrwać atak, a nawet przejąć władzę nad całym hrabstwem. Pył bitewny nie zdążył jeszcze dobrze osiąść, kiedy otrzymałeś wiadomość, aby jak najszybciej wracać do dowództwa. Byłeś przekonany, że tym razem lordowie docenią twoje męstwo.
Tak. A to koniec tego odcinka. Dlatego ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Zostawcie po sobie lajka. No i subika z dzwonkiem. Co? Cześć!